Za moich czasów to były takie zwyczajne. Pisało się kredą, zawsze ktoś miał dyżur i musiał pamiętać o tym, żeby tablica była wytarta. Tutaj nie mamy tego problemu, a ja zastanawiam się, jak takie cudo wykorzystać w klasie.
Za moich czasów też tak rzeczywiście było, natomiast w związku z tym, że cywilizacja bardzo szybko się zmienia, doszliśmy do wniosku, że szkoła też powinna się już zmienić. I bazując na potencjale dzieci, tak jak słyszeliśmy wcześniej, one potrzebują ruchu cały czas, chcą, żeby się coś działo.
Tak, zresztą znają komputery już od trzeciego roku życia, więc jak idą do szkoły, to mają to już perfekcyjnie opanowane, więc coś takiego nie jest dla nich straszne, prędzej dla nas.
W związku... Dokładnie. To jest bardziej atrakcyjne dla nich, ale jeśli jest taka możliwość na rynku, jeśli można ją wykorzystać, to wstawmy ją do klas i pozwólmy dzieciom doświadczać, pozwólmy im w taki sposób zdobywać wiedzę.
Dobrze, to pokażmy, co możemy zrobić na takiej tablicy, jak możemy ją wykorzystać. Tutaj mamy dni, miesiące.
Miesiące i pory roku i dzieci w tym momencie ćwiczą kolejność miesięcy, tak?
To pokażmy, jak to się robi.
Muszą wiedzieć, na przykład tu jest rzymska jedynka i mamy styczeń, więc styczeń przeciągamy do rzymskiej jedynki. Przepraszam, nie dociągnęłam do końca. Jest, tak? Luty, ciągniemy luty, przywołujemy dokładnie.
Czyli przywołujemy na przykład malucha do tablicy i dziecko porządkuje, tak?
Tak, natomiast to jest jedna z bardziej takich statycznych gier dla dzieci z dominacją lewej półkuli mózgowej, które są poukładane, ale są dzieci, które uwielbiają piłkę nożną, tak? I to samo, tak, i to samo można zrobić w bardziej atrakcyjny sposób.
A to chyba większość.
Jeśli pani pozwoli, szybciutko zagramy. Pani będzie prezentowała czerwoną drużynę, ja niebieską, dobrze?
I co mam robić?
Naciskamy na start. Pani jest przy piłce i teraz musi pani odpowiedzieć na pytanie. Marzec, trójka to jest trzeci miesiąc, marzec, więc musimy tu nacisnąć na marzec, ale że pani nie zdążyła, to ja muszę to zrobić.
Trójka to jest trzeci miesiąc i co mam zrobić? Czyli punkt dla pani.
Tak, i teraz ja do swojego zawodnika przekazuję piłkę i znowuż pojawia się zadanie, tak? I to jest maj, więc naciskam na maj i od tego zawodnika mogę, myślę, już nacisnąć. No niestety pani obroniła, pani odpowiada na pytanie. Jesień, jakie miesiące wchodzą w porę roku jesień?
No dobrze, to wpisujemy październik.
Ale tu są trzy, tak?
Ach, tutaj są trzy.
Tak.
No dobrze, wrzesień, październik, listopad.
Mhm, okej. Ale w związku z tym, że pierwsza odpowiedź była niepoprawna, piłka jest dla mnie, tak?
Zdobyłam punkt? Nie zdobyłam.
I teraz zdobywam i wszyscy się cieszymy.
Przepadłam z kretesem.
<laughs> Grę można powtórzyć wielokrotnie, tak? To było na razie 1-0. Mecz się kończy wtedy, kiedy wszystkie poprawne odpowiedzi zostaną przez dzieci
Czy na takiej tablicy możemy nauczyć dzieci liczyć?
jak najbardziej. Przygotowałam również ćwiczenie, przepraszam, z tabliczką mnożenia.
Możemy, co pani sobie życzy? Gramy jeszcze raz w piłkę nożną, żeby wyrównać szanse?
Nie, pokażmy może, możemy pokazać tą tabliczkę mnożenia?
To wygląda w ten sposób, tak? 3 razy 5 i znowuż dzieci szukają wyniku. Po tej stronie 15. To jest takie najbardziej statyczne, spokojne ćwiczenie, ale dzisiaj dzieci potrzebują adrenaliny i musi się coś dziać.
Czy nauczyciele potrafią posługiwać się taką multimedialną tablicą? Długo trzeba się uczyć, żeby posiąść te wszystkie techniczne zawiłości?
Z naszych doświadczeń wynika, że potrzebują około 2 miesięcy, ponieważ przetestowaliśmy ten projekt w szkole Edukacja Pro Futuro. W maju ruszyliśmy z projektem, zaprezentowaliśmy go rodzicom i nauczycielom. Przez wakacje nauczyciele przyswoili sobie umiejętność korzystania z tej tablicy i dzisiaj na każdym przedmiocie multitablica jest wykorzystywana.
A proszę powiedzieć, takie cudo drogo kosztuje?
To zależy od parametrów.
Gdyby szkoła chciała kupić taką multimedialną tablicę, to gdzie powinna się zgłosić, no i z jakimi kosztami liczyć?
Tam, gdzie my wyposażaliśmy szkołę w edukacji Pro Futuro, korzystaliśmy z firmy Transfer Learning Solution, więc zapraszam ewentualnie na stronę. W zależności od wielkości tablicy, tak, cena jest różna. Myślę, że od około 3,5 tysiąca złotych zaczynają się ceny tych tablic.
A zastanawiam się, czy uczenie nastolatków, bo to, co pokazywałyśmy tutaj przed chwilą, to są zabawy, dopasowanie miesiąca z cyfrą, czy jeżeli mamy lekcję w gimnazjum, czy w liceum, to taka tablica będzie nam przydatna i do czego na przykład?
Już zaprezentuję Państwu program do przyrody. Akurat tutaj przygotowałam się do klas 4-6. Utrwalamy sobie wiedzę na temat substancji rozpuszczalnych i nierozpuszczalnych. I teraz sprawdzamy drewno, jaka to jest substancja, rozpuszczalna czy nierozpuszczalna. Pewnie nierozpuszczalna, więc ciągniemy drewno do szklaneczki z nierozpuszczalnym napisem, tak? Kredki również. Czy ma Pani ochotę spróbować?
Trochę się boję, bo jestem technicznie mało uzdolniona. Mam przeciągnąć, tak?
Tylko czy kredki są rozpuszczalne? Nierozpuszczalne. Proszę mocniej.
Widzi pani, dostałabym dwóje.
O tak. O.
Jest.
Właśnie tutaj zaletą tej tablicy jest to, że nikt nie dostaje dwój, bo my ćwiczymy w tym momencie, tak? W związku z tym mamy prawo popełniać błędy. Klej nie jest rozpuszczalny, jak się okazuje, tak? Tego rodzaju ćwiczenia uatrakcyjniają bardzo zajęcia dzieciom. Dzieci popełniają błędy w poczuciu bezpieczeństwa, ale w związku z tym, że są te emocje, one szybciej zapamiętują, gdzie popełniły błąd i jak go poprawić.
Nauka poprzez zabawę.
Zdecydowanie tak, do końca życia.